Cześć, witajcie. Zapraszam na kolejny odcinek Historii o cieple. Tym razem będzie o nowoczesnych technologiach. Jeśli myślicie, że ciepło sieciowe to prehistoryczne systemy, nic bardziej mylnego. Czy takie przywitanie jest ok?
Skoro już zaczęliśmy, sprawdźmy tę technologię. Zawsze mi się wydawało, że ciepło sieciowe to tylko kominy, piece i rury. Co tu może być nowoczesnego?
Może zapytamy czata?
Podaj przykład nowoczesnej technologii w ciepłownictwie.
Taki przykład to akumulator ciepła w Bielsku Białej.
Hmm, ciekawe. Czat pisze, że to największy termos w mieście. Jeden z czterech tak dużych akumulatorów w Polsce. Jego zadaniem jest wyrównywanie obciążenia źródła ciepła podczas zmiennego zapotrzebowania energii przez odbiorców w ciągu doby.
A mówiąc po ludzku?
Chodzi o to, że akumulator gromadzi energię w dzień, gdy jest cieplej, a oddaje ją miastu nocą, kiedy temperatura spada. Automatyka i nowoczesne systemy pozwalają na zarządzanie ciepłem równomiernie i efektywnie. Proste. I jeszcze ciekawostka. Czy wiesz, że jeśli każdy mieszkaniec Polski wypijałby codziennie dwie filiżanki herbaty, to bielski termos mógłby dostarczyć do nich wrzątek?
Wow, to ogromna ilość herbaty! Zapytajmy o coś jeszcze. O co chodzi z dopasowaniem ogrzewania do temperatury na zewnątrz?
Za to odpowiada automatyka pogodowa.
W skrócie, na elewacji budynku montowane są specjalne czujniki temperatury. To umożliwia regulację ilości ciepła w naszych mieszkaniach. Przykład? Gdy nagle późną jesienią zrobi się ciepło, temperatura przekroczy ustawioną wartość, informacja z urządzenia dociera do systemu i powoduje odcięcie nadmiernych dostaw ciepła. A gdy temperatura spadnie, ciepła płynie więcej. Wszystko dzieje się samo, technologia ogarnia to za nas, a my nic nie musimy robić. Komfortowo i oszczędnie.
Co jeszcze? Czuję, że to nie koniec.
Co jeszcze jest zautomatyzowane?
W Tauron Ciepło sprawdzają się zdalne odczyty liczników i zdalny monitoring sieci ciepłowniczych.
Czyli co? Już nie musi przychodzić do nas pracownik i prosić o dane z licznika?
Te czasy już dawno za nami. Czat pisze, że obecnie działa nowoczesny system, który ma ułatwić proces rozliczeń, a my nie musimy się w to angażować. System na bieżąco zdalnie odczytuje dane z liczników.
Ale to nie wszystko. Super użyteczny jest zdalny monitoring sieci ciepłowniczych. System bez przerwy sprawdza pracę sieci. To ograniczenie ryzyka awarii, natychmiastowe wykrywanie nieprawidłowości i błyskawiczne reagowanie. Jednym słowem, bezpieczeństwo.
No dobrze, a jeśli gdzieś pęknie rura? Jak to namierzyć? Jaka technologia pomaga w namierzeniu awarii?
Znakomicie w tym zadaniu sprawdza się najwyższej klasy dron z kamerą termowizyjną.
Rozwiązanie to zwykły dron?
Nie taki zwykły, to specjalne maszyny wykorzystywane również przez różne służby. Taki dron może latać poza zasięgiem wzroku, a latanie nim wymaga specjalnych uprawnień.
W TAURON Ciepło takie uprawnienia posiada sześciu wyszkolonych pilotów drona.
Czat pisze, że dzięki dronowi wyposażonemu w kamerę termowizyjną można precyzyjnie zlokalizować awarie, rozszczelnienia czy wycieki z rur. Można robić inwentaryzację sieci, monitorować jej działanie, dzięki czemu awarie są usuwane szybciej, a ciepło może być dostarczane do odbiorców w sposób nieprzerwany.
Ale, ale, oprócz drona w monitoringu sieci pomagają niepozornie wyglądające samochody, wyposażone w kamery termowizyjne oraz bardzo czułe mikrofony i słuchawki, podobne do tych używanych w lotnictwie. Dzięki takim technologiom specjaliści TAURON Ciepło mogą dużo sprawniej wykryć awarię lub jej zapobiec.
Wygląda na to, że tej technologii jest tu całkiem sporo. Ponadto ma ona swój wkład w to, że ciepło sieciowe bije na głowę indywidualne źródła zasilania.
Serio?
No tak, zobacz. Piece gazowe wymagają ciągłych konserwacji i przeglądów, a węglowe dodatkowo wymagają stałej obsługi i kopcą, tworząc smog.
Za to nowoczesne ciepło sieciowe to bezpieczeństwo, bo nie wytwarza hałasu ani zapachu, przecież ogrzewa nas ciepła woda. To komfort, bo regulujemy tak, jak potrzebujemy i płacimy tylko za to, co zużyjemy, a to również oszczędność. Poza tym wygoda, bo nie magazynujemy ani nie uzupełniamy paliwa. Po prostu cieszymy się ciepłem.
No i efektywność, a co za tym idzie, dbanie o naszą planetę. Myślisz, że sztuczna inteligencja chciałaby powiedzieć coś na koniec?
Warto zadawać pytania, bo warto wiedzieć więcej. A technologia może świetnie wspierać ekologię. Tymczasem niech moc będzie z wami.